Kontakt z niewidomym jest bardzo prosty, a zarazem niekiedy jest potrzebna pewna wiedza. Rozpocząłem współpracę z niewidomymi, będąc jeszcze licealistą, kiedy ksiądz Choinka poprosił mnie, którego znałem od dzieciństwa, by zająć się jako lektor jednym studentem. No i musiałem przejść pewien kurs. Pierwsza rzecz to dotknąć ręki, ramienia, że jestem w bezpośrednim, bezpośredniej bliskości, żeby to niewidomy czuł. Dalej e, trzeba e, dać sygnał, że może się złapać mojej ręki, bo niewidomy prowadzony nie jest przez nas, ale on idzie, właściwie prowadzą, prowadzi on nas, trzymając się naszej ręki. On właściwie asekuruje się, szukając przestrzeni, w której się porusza, dzięki temu, że jesteśmy pewną podpórką dla niego, więc to jest bardzo ważne. Ze swojego doświadczenia także wiem, że kiedyś e, wsiedliśmy na rower, tandem i było niezwykle trudno nam złapać równowagę. Ale zanim dojechaliśmy z Warszawy do Lasek, tośmy się nauczyli prowadzić razem rower. No, byłem tak ambitny, żeby niewidomego nauczyć jazdy na nartach. I to nie tylko biegowych, ale, ale zjazdowych. No, małośmy się nie połamali wtedy, zrezygnowaliśmy z tej nauki, ale prawdopodobnie brakowało u mnie metody, czy nawet cierpliwości. Mówię o tym, by pokazać, że ten kontakt jest bardzo prosty, potrzebne są pewne umiejętności podstawowe, przede wszystkim zaś pewna odwaga, bym powiedział. Ja myślę, że niewidomi, którzy są na ulicach naszego miasta w oczekiwaniu na autobus, oczekują tej pomocy naszej. Warto podejść, czy mogę w czymś się przydać panu, czy mogę jakąś informację podać, by temu człowiekowi ułatwić, no nie wiem, wsiąść do, do, do autobusu, czy też zamówić taksówkę i tak dalej. Więc ten kontakt jest bardzo ważny. Myślę, że to, czego nam najbardziej potrzeba, to jest pewnej wrażliwości, a może przede wszystkim zdolności do dostrzegania drugiego człowieka w potrzebie. I to wystarczy. Kiedy jesteśmy na to otwarci, to jesteśmy do dyspozycji niewidomych i możemy im bardzo pięknie służyć.